Witam Was, moi kochani, w kolejnym filmiku na tym kanale. Dzisiaj jest to mój pierwszy tag. Ogólnie rzecz biorąc, został on wymyślony przez Dilarę Lps, na której kanał bardzo serdecznie zapraszam, bo jest on godny polecenia. A ja bez zbędnego gadania i przedłużania po prostu zapraszam Was wszystkich do oglądania. Oki, pierwsze pytanie. Czy masz konta na jakichś innych mediach społecznościowych niż YouTube? Tak, oczywiście, że mam. Jest to Instagram, ale i Messenger, gdzie możecie do mnie pisać w sprawach wymian bądź zadawać mi jakieś pytania lub po prostu jeżeli chcecie się skontaktować. Oczywiście na ekranie wyświetlą się Wam teraz moje nazwy. Pytanko drugie. Gdzie jesteś najbardziej aktywna? Cóż, myślę, że na Instagramie. Tam nieważne kiedy napiszecie, to i tak odpiszę Wam prawdopodobnie jeszcze tego samego dnia. To jest miejsce, gdzie chyba spędzam najwięcej czasu, jeżeli chodzi o sprawy związane z LPS-ami. Cóż, na YouTubie filmy są w większości raz na tydzień, a na Messengerze jestem rzadziej aktywna, bo również mam prywatnego Messengera, którego Wam oczywiście nie podam, no ale wiadomo, tam jestem jednak mimo wszystko częściej. Nadszedł czas na pytanie trzecie. Według mnie jest to jedno z ciekawszych pytań w całym tym tagu. Kiedy i jak zaczęła się Twoja historia z LpsCommunity? Było to bardzo dawno temu. Natrafiłam przypadkiem na filmik The Pudding LPS i to był któryś odcinek Teenagers. Spodobało mi się to i zainspirowało mnie do tworzenia. Wtedy jeszcze byłam młodsza i po prostu bałam się założyć swój kanał, tak więc jeżeli nagrywałam, to tylko i wyłącznie prywatnie dla siebie. Z czasem jednak znudziły mi się troszeczkę figurki i niestety w tej przerwie zdążyłam sprzedać śliczną jamniczkę, czego teraz ogromnie żałuję. Ale po czasie jednak zatęskniłam za tymi figurkami, wróciłam do tego, zaczęłam układać jakieś scenariusze i tak właśnie oto od 5 miesięcy jestem na LPS Tubie, jestem waszą Wiem LPS i ogólnie mega się z tego cieszę, także dało mi to ogromną satysfakcję. Numerek 4. Jak pamiętasz swoje pierwsze produkcje? Ogólnie tego lepiej nie wspominać. W sensie to była tragedia. Nie było takiej ostrości, nie było takiego światła, nie było takiego tła. I ja rozumiem, że mimo wszystko teraz również nie jest idealnie, ale wtedy było, uwierzcie mi, dużo gorzej. I te wszystkie filmiki moje stare są gdzieś zachowane na komputerze, tyle że ja się aż sama boję to odpalić, bo po prostu boję się, jak bardzo bym się przeraziła.
Pytanko numer 5. Najdziwniejszy komentarz, jaki kiedykolwiek otrzymałaś? Cóż, chyba nie mam takiego komentarza, więc tutaj się nie rozgadam. No to szósteczka. Czy kanał, który obecnie prowadzisz, jest twoim jedynym? Tak, i tutaj również nie mam się w co rozgadywać, dlatego że nie prowadzę nic innego i jest to mój jedyny kanał. Pytanko numer 7. Czy kiedykolwiek brałaś udział w jakichś projektach grupowych typu MEP, COLLAB, MUSIC MIX? Otóż brałam udział w MEPie. Ósemeczka. Ile czasu zajmuje Ci wykonanie jednego filmu od przygotowań do nagrań po publikację? Cóż, przygotowania w moim przypadku to napisanie scenariusza, zrobienie kostiumów pet shopom i generalnie rozplanowanie tła i wszystkich tego typu małych szczegółów. Nagrania czasem zdarza się, że trwają i 20 razy, jak jest jakaś trudna scenka, a publikacja to jest z tego wszystkiego najlżejsza sprawa. Tak więc podsumowując, jeżeli to odcinek serialu, to potrafi mi zejść na to 4-5 dni. Jeżeli jest to jakieś mywy, no to w większości wyrabiam się w jeden dzień, dwa. Part, no to wiadomo, to jest nie tak dużo roboty. Więc to wszystko zależy od filmu. Pytanie numer 9. Jakie masz podejście do swoich filmów? Cóż, staram się być raczej krytyczna wobec siebie, ale bez przesady. Ogólnie to znaczy, że jeżeli nagrywam i mi się nie spodoba jakaś scenka, bo uważam, że coś tu nie wyszło, to wolę to nagrać jeszcze raz, niż wrzucać takie na odwal się. Jeżeli chodzi o kwestię filmów już wrzuconych, to po czasie mam tak, że uważam, że mogłam to i to nagrać lepiej, więc te początkowe filmy zdarzy mi się usunąć, no i po prostu zapomnieć, że takie coś istniało i starać się tworzyć dalej i uczyć się na błędach. Pytanko dziesiąte. Jakie masz podejście do krytyki i hejtu? Cóż, krytyka jest ok do momentu, kiedy ma wskazać nam jakieś błędy popełnione w filmie. I tu też nie chodzi o chamską krytykę. Tu po prostu chodzi o zwrócenie delikatnie uwagi, co można by było w filmie poprawić. Natomiast hejt, uważam, że takie coś nie powinno mieć miejsca. Ludzie, jesteśmy na LPS Tube, tak? Szanujmy się wszyscy, każdy wykonuje tu jakąś pracę i wkłada trud w to, co robi. Bądźmy wyrozumiali. Jedenastka. Czyje produkcje filmowe, zdjęcia są godne polecenia? Cóż, ciężko wybrać tylko parę osób, bo wielu twórców odwala kawał dobrej roboty. Ale jeżeli już bym musiała wyszczególniać, no to na pewno Negra LPS. Robi cudowne zdjęcia i cudowne filmy. Tak samo Elza LPS, która zrobiła naprawdę wspaniały serial z szczegółową scenografią.
No a Skyla w kwestii scenografii to już po prostu przeszła wszystko. To jest po prostu cudo. Jest tak dokładne, tak szczegółowe. Wciąż jestem pod ogromnym wrażeniem i czekam na dalsze odcinki serialu. Pytanko numer 12. Czy twoi znajomi, klasa, rodzina wiedzą o twoim kanale? Cóż, znajomi, jeżeli chodzi o bliskich przyjaciół, to jak najbardziej. Wspierają mnie w tym, rozumieją. Jeżeli chodzi o klasę, absolutnie nie i nie zamierzam nigdy tego zdradzać. No a jeżeli chodzi o rodzinę, no to oczywiście. Moja mama już się przyzwyczaiła, że po prostu siadam przed kamerą i nagrywam. Babcia czy ciocia, no wiedzą i nie mają nic przeciwko, także naprawdę, naprawdę bardzo im dziękuję. Trzynastka. Jak do tego podchodzą? No cóż, przyjaciele przyzwyczaili się, że czasem jak dzwonią, to mam takie nagrywam! <laughs> Moja mama już się przyzwyczaiła, że jak przechodzi obok mojego pokoju i słyszy, że gadam, to znaczy, że gadam do kamery i już po prostu nie wchodzi. Czeka, aż przestanę. Ale nikt nie ma o to pretensji czy cokolwiek z tego typu rzeczy. Są raczej zadowoleni, że się spełniam. 14. Posiadasz jakichś znajomych, przyjaciół w LpsCommunity? Tak, oczywiście. Znajdą się takie osoby. Ich wszystkie nazwy kanałów wyświetlą Wam się w tym momencie na ekranie. I wszystkie, wszystkie te osóbki bardzo serdecznie pozdrawiam. No i przyszedł czas na ostatnie pytanie, 15. Jakie LPS-tuberki mają nagrać ten tag? Cóż, do tagu nominuję Ether LPS, Zuję LPS, ale i Elson LPS. Oczywiście nie musicie nagrywać tego tagu, byłoby mi jednak bardzo miło, jakbym zobaczyła go u Was na kanałach. W kwestii oczywiście innych osób każdy może nagrać ten tag. Śmiało, zapraszam. Pamiętajmy tylko, że wymyśliła go Dilara LPS, której serdecznie za to dziękujemy. W tym filmiku to by było na tyle, także żegnam się już z Wami i pa pa! Trzymajcie się!